Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo mocno. Ostatnio na moim kanale modyfikacje stały się znów bardzo popularne, więc postanowiłem nagrać kolejny film, tym razem tematyczny o modyfikacjach, które co prawda przetestowałem nieraz i bardzo polecam, więc myślę, że ten pomysł na film jest bardzo, bardzo fajny i ciekawy. Na pierwszy ogień padły modyfikacje ciążowe, ale jest jeszcze dużo tematów, które planuję ugryźć w właśnie tematyce modów. Aha, no i zapomniałbym. Mój kanał nadal ogląda połowa osób, które mnie nie subskrybują, które mi nie dały tego pięknego, czerwonego przycisku, o którym ja tak marzę, więc proszę was, zmieńcie to, bardzo, bardzo proszę. Dajcie suba i obiecuję, że się nie zawiedziecie i nie pożałujecie tego. Naprawdę. Okej, już nie przedłużam, zabierzmy się za mody. Pierwsza modyfikacja, którą uważam za masowy po prostu must have w tej kategorii, w kategorii ciążowej, to modyfikacja o nazwie Pregnancy Mega Mod, czyli Mega Mod ciążowy. Dzięki temu modowi um, po zajściu w ciążę, dobra, pochwal się swojemu facetowi, po zajściu w ciążę, po wejściu w opcję Pregnancy, czyli po angielsku ciąża, możemy ustawić cztery rzeczy. Możemy skanować naszą ciążę, czyli skanować to, co mamy w brzuchu. Zobaczcie, jaka jest płeć dziecka naszego. Jest to um, chłopiec. Możemy ustawić stage, czyli ustawić, w którym trymestrze nasza simka jest, czyli mamy tego, że się nie pokazuje ciąża, drugi trymestr, trzeci trymestr i narodziny. Także mamy na przykład trzeci trymestr, jak widzicie. Możemy ustawić, ile dzieci będzie miała nasza simka w brzuchu yy, oraz jakiej płci będą te dzieci, czyli możemy sobie ustawić, że będziemy mieć jedno dziecko, będzie to albo chłopiec, albo dziewczynka, lub wybierany to będzie randomowo. Możemy mieć traczki i tutaj również wszystkie warianty wybrać oraz bliźniaki. Bardzo fajna i przydatna yy, modyfikacja. No i oczywiście możemy ustawić, czy będzie to wszystko wyglądało i wszystko będzie się ustawiało randomowo. My powiedzmy wybierzmy sobie, że będziemy mieć dwóch chłopców i jedną dziewczynkę, trojaczki. O proszę, nie można ustawić tej trojaczków, bo e, jakby wy, wymiar parceli jest zbyt mały. Tego nie wiedziałem. A możemy ustawić sobie na przykład e, twinsy. O, widzicie? Udało się. I teraz sobie zrobimy skan i jest pregnant i to jest, czy jest w ciąży i ma bliźniaki, jedną dziewczynkę, jednego chłopca. No i ostatnią opcją, już mniej, że tak powiem, miłą i ciekawą, jest usunięcie ciąży, które następuje automatycznie od razu po naciśnięciu. Także teraz nasz Summer nie jest w ciąży. Jest to taki mod, który po prostu jest według mnie zupełną podstawą w tej kategorii. Po prostu daje wszystkie najważniejsze rzeczy do naszej rozgrywki, bardziej takie mechaniczne. Nie, nie tyle jeżeli chodzi o rozgrywkę tutaj, tylko o usunięcie ciąży i takie rzeczy takie mechaniczne, które, których jakby nie możemy zrobić e, normalnie w Simsach. Nieco realizmu nie zaszkodzi, prawda?
Ja zdecydowanie uwielbiam realizm, więc proszę bardzo, przedstawiam wam teraz moda na U S G ciążowe, czyli Ultrasound Scan. Kiedy nasza simka jest w drugim trymestrze ciąży, w którym właśnie moja simka jest obecnie, może na, w menu podróży, dokładnie, e, dzięki temu modowi mieć interakcję, iść do ginekologa za siedemdziesiąt pięć simoleonów. Idąc do tego ginekologa, zabierze ona zapewne swojego tutaj e, partnera i, i sprawcę całego zamieszania i będzie szła do tego ginekologa i przez pewien czas po prostu sobie tam pójdzie. On jednak ją zostawił, aha, on idzie na chwilę później i pójdzie sobie tam, będzie tam przez jakiś czas i po tym czasie, który tam spędzi, jak za chwilę, mam nadzieję, zobaczymy, wróci, zapłaci siedemdziesiąt pięć simoleonów i ukaże się jej informacja, że Summer właśnie wróciła z wizyty u ginekologa. Wyniki badań U S G znajdzie w swoim wyposażeniu. Przejdźmy do wyposażenia Summer i jak widzicie, mamy takie zdjątko, które możemy sobie powiesić i przeczytać opis tego zdjęcia. Badanie ultradźwiękowe. Pacjent Summer Prego. Wyniki badań U S G. Pacjent spodziewa się jednego dziecka. Najprawdopodobniej będzie to chłopiec. Czyż to nie jest świetne? To ma jakiś sens ogromny i ja tego moda bardzo, bardzo lubię. Dlatego to jest kolejny mod, którego wam polecam. Zawsze denerwowało mnie to, że losowanie płci czy ilości dzieci w The Sims nie jest tak jakby randomowe, wiecie, o co mi chodzi. Na przykład słuchanie muzyki dziecięcej w radiu czy oglądanie programów dziecięcych powoduje większą szansę na to, że w brzuchu naszej simki pojawi się więcej niż jedno dziecko, czyli na przykład bliźniaki lub trojaczki. W prawdziwym życiu od słuchania muzyki dla dzieci czy od jedzenia owoców różnych raczej nie determinuje się ilość dzieci, które pojawiają się w brzuchu lub płeć tego dziecka, prawda? Dlatego ja postawiłem, postawiłem tutaj na naturalność i e, zupełną losowość, dlatego w tym przypadku właśnie przygotowałem dla Was modyfikację o nazwie No Gender Change, która usuwa wszystkie możliwości zmiany płci dziecka już w brzuchu i tak jak mówiłem, pozostawia to ona zupełnej losowości, normalności, czyli po prostu gra sobie wybiera daną płeć, bo dla mnie było takie dziwne, że wiecie, moja simka gdzieś usłyszy, kurde, muzykę dziecięcą na jakiejś imprezie i już mi przychodzi z córeczkami albo z bliźniakami, albo zje sobie, nie wiem, truskawki chyba i, i już ma dziewczynkę. No to nie jest naturalne i dlatego e, ja również polecam tego moda, bo to jest też mod, który dosyć często używam. Przyjęcia są super, no bo kto tak naprawdę nie lubi przyjęć, prawda? A na dodatek przyjęcia tematyczne to już w ogóle istne szaleństwo. Dlatego mam właśnie dla was do przedstawienia mod na Baby Shower, czyli przyjęcie, na którym wyczeki, wyczeki, wyczekujemy Ehm, tak, wyczekujemy nadejścia nowego potomka i celebrujemy to. I nadszedł taki mod właśnie do The Sims cztery, a w sumie to nadszedł już całkiem dawno, ja go używałem już dawno temu, a jest naprawdę bardzo fajny mod, bo dodaje jednak jakąś część rozgrywki. I co ważne, jest on przetłumaczony na język polski. Czas na świętowanie, zadzwoń do rodziny i znajomych i urządź najlepsze w mieście przyjęcie z okazji narodzin swojego dziecka. Proszę bardzo, zaraz tutaj wszystkich zaprosimy i robimy imprezę. No i właśnie możliwość takiej imprezy jest, możemy ją zrobić, możemy wykonać różne interakcje, jak widać, i później możemy dostać jeszcze na dodatek prezenty dla małego dziecka, więc jest to bardzo fajna opcja, bo takie imprezy są no totalnie spoko i fajnie, że to zostało dodane właśnie przez moderów coś takiego do Simsów, bo to dodaje dużo realności i fajnej rozgrywki, dlatego ja zdecydowanie bardzo wam polecam, ale myślę, że e, dam wam e, jakże tą przyjemność, żebyście samemu sobie przegrali tą modyfikację i nie będę wam pokazywał za dużo, bo jest nie dość, że po polsku, to naprawdę jest bardzo fajne, a wiem, że wielu z was jeszcze nie na tyle ogarnia angielski, żeby po prostu grać w to, więc polecam bardzo, bardzo mocno, jest po polsku i wydaje mi się, że wielu się spodoba. Wody mi odeszły. Wierzycie czy nie? <laughs> Znaczy, okej, w moim przypadku jest to niemożliwe, ale w przypadku mojej simki jest to jak najbardziej możliwe, ponieważ właśnie teraz pokażę wam modyfikację, która dodaje to, że kiedy zaczyna się poród naszej simki, to pod nią pojawia się kałuża właśnie wód płodowych. Tak, jak najprawdziwszych wód płodowych. Co prawda jest to dosyć malutki szczegół, ale no, przyznajcie, zobaczycie to zaraz i na pewno powiecie, że po prostu cieszy to oko. Także użyjmy sobie modu, którego pokazałem jako pierwszy w tym odcinku. Weźmy sobie, um, kliknijmy, że nasz simka będzie rozpoczynać poród i zobaczmy, czy pod nią pojawią się zaraz wody. Było trzeba chwilę na to poczekać, ale pojawiły się pod nią wody. Proszę bardzo, są. Możesz je jeszcze przed porodem wytrzeć, bo słyszałem, że często właśnie przy porodzie często zdarzają się właśnie przy jakimś wysiłku fizycznym, także wytrzyj sobie i e, możesz iść sobie do szpitala i oficjalnie rodzić swoje dziecko. Także nie wiem, mam nadzieję, że przyznacie, że jest to faktycznie miły i fajny szczegół i pobierzcie go moda. Również go bardzo, bardzo polecam, bo faktycznie dodaje takiego realizmu. Czy wy też nie przepadacie za tym, że niemowlęta w czwórce są uwięzione w tej kołysce? Ha! Ja mam na to rozwiązanie. Zobaczcie. Dzięki modowi Baby with the Hidden Crib możemy zrobić coś magicznego, co wcześniej nie było i raczej zapewne już nigdy w Simsach cztery nie będzie to dostępne. Po wejściu w meble dziecięce możecie znaleźć sobie kołyskę Lulaj, która, jak widzicie, jest obiektem który jest zupełnie niewidoczny. Dlaczego? Zaraz zobaczycie. Po położeniu tej kołyski i kliknięciu, aby nasz simka urodziła dziecko, stanie się niesamowita rzecz. Uwaga, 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 uwaga. Cóż tu się dzieje? Przyspieszamy. I mamy imię, nieważne, niech będzie to Marcin, ale uwaga, nasz Marcin lewituje. Jak widzicie, tak, dokładniej, czyli ten mod pozwala nam na to, aby małe dziecko uwolniło się od kołyski, zostało położone na przykład na łóżku, a nie, kurczę, w tej kołysce. Możecie też pobrać wiele kołysek z internetu, które działają tak, że po prostu będziecie te dzieci mogli włożyć do kołysek innych, zmieniać ich położenie, kłaść je na łóżka i tak dalej, co według mnie jest świetną opcją, bo no kurde, zamknięcie tego dziecka w kołysce jest bez sensu, a niektóre kołyski w internecie są tak świetne, czy położenie dziecka właśnie na, na łóżku, no to wszystko dodaje jakby realizmu. Zamknięcie dzieci w kołyskę nie było jakby dobrą decyzją przez E A, natomiast oczywiście moderzy rozwiązali nasz problem, jak zawsze. A przy okazji Marcin świetnie wygląda na tym łóżku, zostawię go tutaj, dlaczego by nie. Jeśli chcecie mieć podobne funkcje do funkcji, które przedstawia Pregnancy Mega Mod, czyli modyfikację, którą pokazałem wam jako pierwszą, to możecie pobrać jakże niezawodnego M C Command Centera, ponieważ jego moduł M C Pregnancy, czyli M C Ciążę, pozwala na wiele opcji związanych właśnie z ciążami, czyli na ustawienie fazy ciąży, na ustawienie ilości potomstwa, proszę bardzo, na ustawienie właśnie ilości, na ustawienie płci potomstwa, na zakończenie ciąży i na zatrzymanie ciąży. To jest rzecz, którą, na którą, e, nie pozwalało nam jakby Pregnancy Mega Mod. Jest to również ciekawa rzecz i oczywiście M C Command Center ma opcje, e, zawarte w sobie, które są bardzo, bardzo, bardzo wszechstronne i można tutaj wiele, e, ciekawych rzeczy zrobić. Natomiast radzę uważać z tym modem, ponieważ gdy niepotrzebnie zabierzecie za, za, jakby niepotrzebnie zabierzecie się za niektóre opcje, to możecie sobie sporo, e, napsuć, natomiast to jest modyfikacja, którą, e, polecam każdemu i właśnie musiałem wam z tego powodu również pokazać, em, to, bo są tutaj różne opcje związane z ciążą. Na przykład możemy sobie w tym momencie zakończyć ciążę. I ciąży nie mam. I możemy też ją zacząć z obojętnie kim chcemy. I wybrać sobie, że chcemy mieć, em, trójeczki dziewczynki. Proszę bardzo. Czyż to nie jest piękne, że mamy tyle modów na kontrolowanie naszej gry? Oczywiście, że to jest piękne. Na sam koniec zostawiłem sobie modyfikację, którą uważam za najciekawszą, ponieważ jest to modyfikacja Pregnancy Overhaul, co można przetłumaczyć w luźnym języku na odremontowaną ciążę, remont ciąży. No i cóż, muszę się zgodzić, bo faktycznie ta modyfikacja daje bardzo udany remont ciążą w The Sims cztery. Jest to zdecydowanie prawda.
Jedną z najciekawszych możliwości tej modyfikacji jest to, że brzuchy simek nie wyglądają na tak nierealistycznie duże. Zobaczcie, to jest brzuch mojej simki w drugim trymestrze. Wejdźmy sobie do M C Command Centera i weźmy sobie, ustawmy trymestr na trzeci. I tak jest jej brzuch w trzecim trymestrze i wydaje mi się, że takie brzuchy widzę ja z reguły w tak na świecie, chociaż to też zależy od figury kobiety chyba, no to jak uważacie, musicie to już sami ocenić. I jak widzicie zresztą mamy zwykły, najzwyklejszy chód dla naszej simki, czyli simka już nie chodzi jak jakaś taka pokraka rozkraczona, tylko właśnie chodzi normalnie jak, jak zwykła kobieta, po prostu z brzuchem ciążowym. Funkcja, którą cenię sobie najbardziej, czyli taka, że ta modyfikacja odblokowuje połowę interakcji, które blokuje ciąża, takie jak na przykład pływanie w basenie, czy granie w kręgle lub uprawianie jogi. No please, te rzeczy może robić w sumie każda kobieta w ciąży. A no i tak, zapomniałbym o dosyć ważnej rzeczy, najciekawszej w sumie i zarazem najbardziej smutnej w tej modyfikacji. Ponieważ ten mod dodaje również niewielką dwu czy trzyprocentową szansę na to, że nasza simka podczas porodu umrze. No przyznajcie, może jest to ryzykowne, ale na pewno realistyczne. No i jeżeli chodzi o modyfikacje w kategorii ciąży, które wam polecam, to byłoby na tyle. Jest ich całkiem sporo i uważam, że są serio bardzo dobre, ponieważ używam ich już od bardzo, bardzo dawna. Są ciągle aktualizowane i ich twórcy bardzo o nie dbają. No i przypominam wam, że będę tworzył więcej takich filmów, więc zachęcam was do pisania e, o tym, jaką tematykę byście chcieli zobaczyć modów w następnym odcinku. W sensie mody, o jakiej tematyce byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Czekam na wasze komentarze, a póki co zabieram się do testowania nowości. Do zobaczenia, tak jak prosiłem, liczę na to, że zostawicie subskrypcję, a przy okazji łapkę i komentarz. Do następnego. Cześć!